Hej, szczęść Boże, witajcie w kolejnym odcinku P and P, czyli pytania i podpowiedzi. Ja wiem, że to pytanie jest prowokacyjne, czy można pielgrzymować na leżąco, ale tak sobie pomyślałem, dawno nie było P and P, chciałbym coś powiedzieć, a jednocześnie jakoś zachęcić Was do pielgrzymowania, chociaż ma to też kontekst rzeczywisty w moim wypadku. Dlatego, że właśnie wróciłem z pielgrzymki dominikańskiej. W tym roku pierwszy raz zorganizowaliśmy grupę lednicką na dominikańskiej pielgrzymce i bardzo chciałem wyruszyć na tą pielgrzymkę, dlatego też, że choćby hasłem obecnego roku jubileuszowego jest hasło Pielgrzymi Nadziei, dlatego pomyślałem sobie, naturalne byłoby, jeżeli mamy nadzieję chrześcijańską, a mamy, to wychodzimy spod ryby i idziemy na Jasną Górę, tam gdzie też często bywamy, żeby prosić Matkę Bożą o wstawiennictwo we wszystkich sprawach lednickich. I cóż się stało? Pierwszego dnia pielgrzymki się rozchorowałem. No tak to jakoś było i wiem o wielu osobach, którzy byli na jubileuszu młodych w Rzymie i przywieźli stamtąd jakiegoś kowida. I mnie akurat trafił zaraz po powrocie z Rzymu. E, jeszcze byłem co prawda w Gorzowie na rekolekcjach, ale właśnie jadąc na pielgrzymce, na pielgrzymkę do Krakowa się rozchorowałem. I pierwsze pięć dni, czyli prawie <laughs> całą pielgrzymkę, bo trwa siedem dni, przeleżałem w łóżku. Czy można modlić się, pielgrzymować na leżąco? Myślę, że już tak poważniej traktując sprawę, bardzo wielu ludzi tak pielgrzymuje, zwłaszcza obłożnie chorych, którzy pragną uczestniczyć w życiu Kościoła, a no, z powodów fizycznej niemocy, no to jest niemożliwe. Ale oni chcą brać udział w modlitwach i chcą brać udział w pielgrzymowaniu, no bo życie Kościoła jest w drodze, czyli jest pielgrzymowaniem. Nie chcę tu specjalnie naciągać tego, natomiast myślę, że to jest ważne. Ważne jest to, co jest w naszym pragnieniu i w naszym zamyśle. To, co się dzieje duchowo w naszym życiu, jest dużo ważniejsze niż to, co robimy fizycznie. Z całym szacunkiem do tego, co robimy fizycznie. Ale czasami Okazuje się, że nasza ludzka słabość jest w stanie nas wykluczyć, czy taki, czy inny sposób pokonać. Natomiast warto sobie zadawać takie pytania. Jeżeli ja naprawdę chcę pielgrzymować, to w jakimkolwiek stanie bym nie był, to to jest możliwe. Ta pielgrzymka duchowa jest dużo ważniejsza. I może, ośmielę się tak powiedzieć, Panu Bogu się dużo bardziej podoba, że to pragnienie serca jest przez Pana Boga zauważone. I ważny jest cel, bo pielgrzymujemy do Boga. Kiedyś nagrałem nawet taki film, taką konferencję, jest ona do obejrzenia na Strefie Wodza o pielgrzymowaniu w tradycji. I dla mnie samego to było odkrycie, że pierwszym pielgrzymem jest sam Pan Bóg, bo to Pan Bóg pielgrzymuje do człowieka, szuka człowieka, woła choćby w raju, gdzie jesteś. To On wybiera się w drogę, żeby znaleźć człowieka, żeby się spotkać z człowiekiem. Pan Bóg jest pierwszym pielgrzymem, a my jesteśmy do Niego podobni, jeżeli wybieramy się w drogę, żeby Jego odnaleźć, żeby Jego spotkać w takim czy innym miejscu. I jasne, są różne formy pielgrzymowania. Nawet samolotem, jeżeli ktoś, nie wiem, wybiera się do Guadalupe, to raczej samolotem do Meksyku z Polski. Ale no oczywiście można przez ocean, <laughs> ale statkiem, no ale raczej większość z nas chyba była tam samolotem. Można też oczywiście, i to jest e, chyba najbardziej popularny środek lokomocji, czyli pielgrzymka autokarowa, że można podróżować autokarem, można podróżować e, i pielgrzymować e, samochodem takim właśnie prywatnym, ale też są takie pielgrzymki jak rowerowe. Ja słyszałem też na osiołkach pielgrzymki konne, więc naprawdę każdy, nie wiem czy teraz na hulajnodze czasami się <laughs> nie organizuje pielgrzymek, bo hulajnogi są coraz bardziej motocyklowe na pewno są, więc to już są tylko środki lokomocji, przemieszczania się. Natomiast chcę wrócić i podkreślić właśnie to, że nawet jakbym nie mógł się ruszyć z miejsca, bo jestem chory, obłożnie, To i tak to nie może mnie pozbawić bycia pielgrzymem. I ważne jest właśnie, do kogo pielgrzymuję, ale też może ważne jest, z kim chcę pielgrzymować, kogo zabieram w tę drogę. To też jest kwestia intencji, którą w sobie noszę. Albo własnej, modlę się, pielgrzymuję w jakiejś sprawie, albo niosę kogoś innego. Właśnie czasami jestem jak taki święty Krzysztof, który niósł Pana Jezusa, że ja nios, niosę kogoś albo niosę czyjeś sprawy. I to jest właśnie pełne, owocne pielgrzymowanie. I chcę zanieść tego kogoś tak jak paralityka czterech przyniosło i spuściło przez dach do Pana Jezusa, to tak chcę zanieść przed Jezusa, czy przed Maryję, czy przed innych świętych. Ja ostatnio też byłem choćby w San Giovanni Rotondo, ale też pielgrzymują do Michała Archanioła, czy do świętego Antoniego, do świętego Dominika, też byłem w Bolonii. Także naprawdę w te wszystkie miejsca, które są błogosławione, które są sanktuariami, można pielgrzymować. Jeszcze w trakcie tego roku jubileuszowego są miejsca odpustów, miejsca jubileuszowe. Lednica też jest takim miejscem jubileuszowym, więc można też pielgrzymować na Lednicę. I bardzo serdecznie do tego zachęcam i do tego zapraszam. Rozgadałem się może w tym temacie, może zanadto, a może e, można by dużo więcej powiedzieć, ale chciałem was po prostu uruchomić do myślenia, jakoś sprowokować tym tematem, bo naprawdę e, jeszcze mamy czas jubileuszu, e, w którym właśnie to hasło króluje, e, pielgrzymi nadziei. I żeby odzyskać nadzieję, czy nabrać więcej nadziei, może potrzebujemy pielgrzymowania w takiej czy innej formie. I nie dajcie się wykluczyć, nie dajcie sobie wmówić, że to jest niemożliwe z powodu albo stanu waszego zdrowia, albo jakiejś innej niemocy, że nie możecie dostać urlopu czy cokolwiek innego. Jeżeli naprawdę chcecie pielgrzymować, to to jest możliwe. Tylko y, bądźcie twórczy w myśleniu, żebyście potrafili znaleźć swój sposób y, pielgrzymowania. Na leżąco, na siedząco, y, jakoś też może chodząc w niedalekich odległościach, Można chodzić choćby, tak ostatnio słyszałem, jakiś fragment pielgrzymki, choćby do Camino i przejść tylko jakiś kawałek drogi w Polsce. Wydawałoby się, że Santiago tak daleko, a jednak to jest droga, to jest Camino, które odbywam tak jak umiem, tak jak potrafię, tak jak mam możliwości. Jeszcze raz zachęcam bardzo do pielgrzymowania. Pielgrzymowanie w takiej czy innej formie jest błogosławieństwem i daje, wierzę w to głęboko, szansę spotkania się i z Bogiem, i z Kościołem, z drugim człowiekiem. Nieść jego, pozwala nieść jego potrzeby, pragnienia. Warto. Tak czy inaczej, warto pielgrzymować. Pozdrawiam wszystkich pielgrzymów i wszystkich tych, którzy czują w sercu taką zachętę do pielgrzymowania, w jakimkolwiek nie byliby stanie. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!